Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Sejmowa Komisja Zdrowia dała wczoraj zielone światło dla rozszerzenia zakresu stosowania recepty farmaceutycznej o szczepienia przeciwko grypie. Dzięki temu skróci się ścieżka pacjentów chcących przyjąć iniekcję. Będą mogli podczas jednej wizyty w aptece dostać receptę na preparat, odbyć kwalifikację i przyjąć szczepienie. Średnio w ciągu roku wydaje się w Polsce dziennie około 4000 jednostek krwi. Nawet w czasie pandemii i znacznego ograniczenia udzielanych w szpitalach świadczeń i tak stałe zapotrzebowanie było na poziomie około 2,5 tysiąca jednostek. Tak wynika z raportu na temat funkcjonowania krwiodawstwa i krwiolecznictwa w okresie 2019-2021, który został zaprezentowany na dzisiejszym posiedzeniu Sejmowej Komisji Zdrowia. Przy Instytucie Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka powstaje nowy ośrodek Centrum Psychiatrii dla Dzieci i Młodzieży. Centrum ma zostać oddane do użytku na przełomie 2023 i 2024 roku. Powstający ośrodek może wnieść nową jakość w proces leczenia pacjentów onkologicznych. Jak podkreślają eksperci, każdy pacjent, u którego rozpoznano nowotwór i jego bliscy, powinni mieć możliwość skorzystania z opieki psychoonkologicznej i uzyskania wsparcia nie tylko w momencie diagnozy, ale na wszystkich etapach leczenia. Fundacja Koalicja dla Wcześniaka przygotowała poradnik, który ma pomóc w komunikacji między rodzicami wcześniaków i personelem medycznym. O potrzebie stworzenia takiego poradnika mówili sami rodzice wcześniaków. Poradnik o komunikacji ma służyć budowaniu lepszych relacji i pomóc zespołom neonatologicznym w samorozwoju. A więcej informacji ze świata medycyny i ochrony zdrowia podajemy na medexpress.pl.